Witam na moim kanale. Mistrzostwa Świata w toku. Co nie znaczy, że nie można sobie poplotkować troszkę o Manchesterze United. No to co? 3, 2, 1. Zaczynamy! A więc pierwszy temat, jaki chciałbym dzisiaj omówić, poruszyć, to jest temat tej słynnej bramki. Słynnej bramki na Mistrzostwach Świata, której sporem jest dwóch zawodników, a mianowicie Bruno Fernandes i oczywiście kto? Ronaldo. Ronaldo, wielki Ronaldo, wielki nieobecny już w Manchesterze, który odszedł. A więc, no wszyscy pewnie wiedzą, o co chodzi, tak? Chodzi o to, że bramkę uznano Bruno Fernandesowi, który ją ładnie strzelił. Na to oburzył się Ronaldo, gdyż stwierdził, że ta piłka gdzieś tam jego dotkła, musła, nie wiem. Zdjęcia tego nie wykazują, VAR tego nie wykazał, nikt tego nie wykazał. Uznano bramkę Bruno, że nic tam się nie zmieniło. No, nie wiem, czy to, nie wiem, kosmykiem włosów dotknął może, czy czym, ale to jest coś takiego, co przecież nie zmienia lotu piłki, nie? Także no nawet jakby coś tam lekko musło gdzieś, no to wiecie, no. To nie ma kompletnie powodu, nie ma kompletnie powodu, żeby takie hece robić, nie? A on tutaj, no lament jakiś w ogóle. Tutaj Portugalska Federacja, jakieś dowody ma na to, kto to strzelił. A ja się pytam, jakie to ma znaczenie po pierwsze? Gra drużyna, drużyna wygrała mecz. Drużyna wygrała mecz. Nieważne, czy strzelił jeden czy drugi. Cała drużyna wygrała, cała drużyna zdobyła 3 punkty. No i co? No i to nie wszyscy potrafią się z tym pogodzić po prostu. No. No Ronaldo już kolejne, kolejne rzeczy odwala po prostu i najpierw ten wywiad nieszczęsny, odejście z hukiem z Manchesteru za porozumieniem stron, całe szczęście, niewypłacona kasa prawidłowo. Po tym, co zrobił, to dobrze, że się tak skończyło, że jeszcze go żeśmy tam gdzieś nie ciągali za jakieś zniesławienie. No ale tutaj, no to teraz dalej ciągnie tą swoją wariację, dalej ciągnie tą swoją wariację, te swoje szaleństwo, tą swoją dumę, ego, to wszystko dalej go rozpiera. On chce te cyferki zdobywać, te bramki, to wszystko. Ale tutaj nie odpuścił. Przecież, no nie wiem, no czujesz, że to dotkłeś i zmieniłeś, albo nie czujesz tego. No i gdzieś tam coś musło, no ale no, nikt nic nie uznał, bo nic takiego nie było widać.
A on dalej upiera się przy swoim. Tego nie rozumiem. Po pierwsze, to jest jego kolega z reprezentacji. To po pierwsze, tak? Po drugie, dawny już teraz kolega z drużyny Manchester United, tak? Klubowy kolega. No i to już samo przez się powinno być, że no nie wiem, czy się dalej kolegują, no ale kolegowali się. Razem grali dla jednej drużyny, asystowali wzajemnie, strzelali bramki, jeden drugiemu asystował, tak? Podawał. No koledzy, tak? Koledzy z drużyny, koledzy z reprezentacji. A ten jeden drugiemu tu nie chce dać tej bramki, upiera się przy swoim. No, powinien być ponad to wszystko, nawet jeśli gdzieś go tam coś musło, to powinien sobie dać z tym spokój, tak? Ważne, że drużyna wygrała. Kurde, to mój kolega, młodszy kolega, sporo młodszy kolega. Kurde, niech się cieszy z tych bramek, niech się cieszy, tak? Zdobył w tym meczu dwie bramki przez to. Niech się cieszy z tych bramek, ma dwie asysty, ma dwie bramki, tak? Tak było do tamtej pory. I po prostu, no co? Tylko mu gratulować, tak? I wspierać kolegę. Ale nie Ronaldo. On musi postawić na swoim, każda brameczka dla niego, przy wszystkim się upiera, no normalnie, no brak słów, po prostu brak słów. No bo to nie wiem, czy to ego to już się w tym Katarze nie mieści, ten kraj jest za mały dla ich dwóch, no. To albo ego, albo Katar, no to nie wiem, żeby się dobrze pomieścić, to musiałby, nie wiem, w Chinach gdzieś być, no bo ja nie wiem, czy w tej lidze, gdzie on tam podpisał na tym Bliskim Wschodzie ten kontrakt, czy on tam się to zmieści w swoim ego, nie? Nie wiem, to musiały być Chiny, taki duży kontynent tam, może by się pomieścił z innymi. A tutaj, no to nie wiem, no. Dla mnie to jest słabe, słabe, jeszcze słabe, żenujące i słabe. I naprawdę powinien zachować się z klasą, powinien pogratulować koledze zdobytej bramki. Cieszyć się ze zwycięstwa i tyle. Drugim tematem, który chciałbym poruszyć, jest temat transferowy. A mianowicie temat jednego zawodnika, o którym się mówi już od jakiegoś czasu. Jest to Cody Gakpo z PSV Eindhoven. Zawodnik, który na obecny sezon w Eredivisie ma, że tak Wam powiem, przytoczę, 9 goli, 12 asyst.
Plus na 4 mecze na Mistrzostwach Świata 0 asyst, 3 bramki. No to naprawdę, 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 naprawdę nieźle. Do tego Liga Europejska. 3 bramki, 2 asysty na 5 meczów. Liga Narodów. 5 meczów, 2 bramki, 1 asysta. Także proszę ja Was, widzowie moi kochani, czy taki transfer jest nam potrzebny? Moim zdaniem jak najbardziej jest nam potrzebny. To jest zawodnik, który ma tak zwanego, potocznie jak się mówi, gola. Piłka go szuka. On potrafi się znaleźć w polu karnym, potrafi sam pójść przebojem. Wejrzeć się w pole karne, skutecznie strzelić. Z nogi, jak to się mówi, z głowy. Także no, to jest to, czego nam potrzeba, bo nam, co ostatnio szwankuje, to jest skuteczność. No miejmy nadzieję, że Rashford się odblokował. No, to by nas bardzo cieszyło, jakby się odblokował, jakby zachował tą formę, którą ma na Mistrzostwach Świata. Tak samo się tyczy Bruno. No ale taki Gakpo by nam dużo rozwiązał. No bo Sancho sami widzimy, teraz coś tam indywidualnie trenuje. Może. Czy trenował, teraz to nie wiem, czy nie jest już razem z chłopakami, ale wcześniej tam coś trenował w Holandii. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy wróci, czy nie wróci do formy. No ale na obecną chwilę jest Rashford, jest Martial, jest Antony. No i co, gdyby był Gakpo, to już by było coś, nie? To już by było coś. No bo co, tak mamy teraz Rashford po lewej, po prawej Antony i Martial w ataku. No i co dalej? No jest Elanga, no ale no chyba do końca w tym sezonie nie spełnia pokładanych w nim nadziei. Sancho, no sami wiemy, jak to wygląda z tym Sancho. Nie bardzo, no. Krótko mówiąc, nie bardzo, żeby nie powiedzieć cienko w tym sezonie. No i taki Gakpo naprawdę, naprawdę by nam się przydał. Wiem, że powiecie, że jest jeszcze młody Garnacho, który przebojem wdarł się do pierwszej drużyny. No ale on jest wciąż młody, on jeszcze wciąż może mieć wahania formy. Różnie to może być.
A gramy, przypomnę, w lidze, czyli w Premier League. Gramy w pucharach krajowych. Gramy w Lidze Europy z Barceloną. Przypominam, na wiosnę. A więc no, jest jeszcze kilka frontów i mocny skład by nam się przydał, w szczególności jeśli coś chcemy osiągnąć w naszej lidze, no to trzeba się jeszcze wzmocnić, no trzeba się jeszcze wzmocnić i taki Gakpo byłby idealny. Właśnie między innymi dlatego, że piłka go szuka i on jest skuteczny, potrafi to wykorzystywać. No ja wiem, no, że wielu przychodziło do Ligi Angielskiej i nie każdy spełniał pokładane w nim nadzieje. No ale no, nasuwa się tutaj na przykład taki Depay, prawda? Który no, przyszedł, też przebojem się wdarł do drużyny holenderskiej. Też to chyba było, o ile pamiętam. Co to było? To było Feyenoord, czy to było PSV? PSV chyba mi się wydaje, to było Depay, był chyba z PSV. No ja się głównie skłaniam ku temu, że to było PSV Eindhoven, a raczej jestem pewny, że to było PSV Eindhoven, czyli ten sam klub, gdzie gra Gakpo. No i niestety się nie sprawdził u nas. Niestety. Teraz może byłoby inaczej. Gdyby tutaj przyszedł, może byłoby inaczej. Już jest zupełnie innym zawodnikiem i gra na innej pozycji. Został przekwalifikowany ze skrzydłowego na dziewiątkę. Ale Gakpo no, spisuje się dobrze na arenie międzynarodowej. I w pucharach, i w mistrzostwach świata. W lidze to już nie wspomnimy, tak? Także no, ja myślę, że no jest nam potrzebny. Ja wiem, że to trochę też jest niemało pieniędzy, no bo cena rynkowa jest chyba 45 milionów euro, no ale z tego co się orientujemy, to PSV oczekuje znacznie więcej niż ta cena rynkowa, także tu też trzeba się zastanowić, jak to rozwiązać, no ale nie ma co mówić, no to tu nie ma dwóch zdań, no potrzebujemy kogoś jeszcze, kto będzie tę akcję wykańczał, no bo jak się znowu nam Rashford zablokuje, no to znowu będziemy mieli problemy, będziemy mieli mecze, które powinniśmy wygrać, będziemy mieli po 10-15 sytuacji, a mecz się zakończy wynikiem 0-0 albo 1-1. I znowu nam na koniec sezonu w rozrachunku zabraknie tych punktów. A przypominam, walczymy o Ligę Mistrzów. Walczymy o miejsce na podium, bo mamy na to realne szanse, bo w tym sezonie nikt nie jest jakimś tam mistrzem, nie wiadomo jakim, więc wciąż mamy szansę walczyć o podium.
Tylko po prostu trzeba te punkty gromadzić, nie ma co remisować, trzeba wykorzystywać sytuacje, które mamy. Dlatego taki Gakpo, uważam, by nam się przydał, tak? No i tyle. Ja nie wiem, jak się to po holendersku wymawia, może Hakpo, Hachpo, Hachpo, nie wiem. Oni tam jakieś mają te swoje wymowy, ale trzymajmy się tego, jak jest napisane, Gakpo. I tak go nazywajmy po prostu. No. No w każdym bądź razie ja myślę, że to może być to. To może być to brakujące ogniwo, które jest nam potrzebne. No, sami widzieliśmy jego bramki. Także w Mistrzostwach Świata teraz no i wygląda dobrze. A myślę, przy tutaj chłopakach naszych w Manchesterze wyglądałby lepiej, jeszcze lepiej. Mamy tu i Casemiro, i Bruno. Jest z kim pograć, ma kto go obsłużyć. Także jeszcze Eriksen nie zapominajmy. I dobre wieści takie, no ja wiem, że no, oni by chcieli jak najdłużej zostać na Mistrzostwach Świata, ale to, że odpadli, no to dla samej reprezentacji pewnie nie jest to dobre i dla zawodnika, który chciałby dalej grać, ale z punktu widzenia naszego klubu Manchester United jest to bardzo dobra wiadomość, gdyż zawodnik wróci, nie będzie taki zmęczony, będzie wypoczęty bardziej, będzie bardziej gotowy na pierwsze mecze. A przypominam, czeka nas Nottingham Forest, tak, które, jak to pewien pan mówił, tanio skóry nie sprzeda. Także czekajmy, czekajmy na ten transfer. Ja osobiście mam duże nadzieje związane z tym transferem. No, życzyłbym sobie tego pana w zimowym oknie transferowym, żeby do nas zawitał, zapukał i wybiegł na boisko Old Trafford. Najlepiej z debiutem marzeń, czyli z brameczką. Także to by było dzisiaj na tyle. Sobie dzisiaj porozmawialiśmy o tym i o owym, o takich różnych ciekawostkach. Tu o transferze, tu trochę o tej aferze. Tak, żeby coś się działo, żeby to tak nie stało, no bo wiadomo, ligi nie ma, ale coś tam się tam zakulisowo dzieje, więc coś tam od czasu do czasu można wtrącić. Także pamiętajcie o łapkach, subach, komentarzach, wspierajcie kanał, trzymajcie się, na razie, hej, hej, hej!